Nie? Masz menele?
Idę się olać. O kurwa. Ale postawił tą drabinę zajebiście. <laughs>
Nie, dobrze będzie. Jak jeszcze dotąd to można zbudować.
Zejdź, bo drabina ma chorą nogę. Widzisz?
Co ma? Ona krzywo stoi po prostu.
Bo ona ma dwie chore nogi. Pa. Zabandażowane.
Oj. Masuję, ładnie. Trzeba będzie tak ustawić.
Wiadomo, że na końcu tego kutasa będzie choinka.
Nie, no na chuj choinka. Choinek zrobimy po prostu włosy.
Wytrych.
To będzie każdy włos.
Tak? No tutaj.
Może coś tam na śnieg.
Mocno.
Kutas się zesrał. No panowie, łapcie się za łopaty.
Czekaj.